Gotowy?
Tak.
A, czekaj, odwrotny mikrofon. Cześć, dziś jeździmy nad Jeziorem Czorsztyńskim. Przez wiele osób to jezioro jest nazywane Polską Gardą i dla wielu osób jest to jedna z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejsza trasa rowerowa w Polsce. Dzisiaj mamy też piękną pogodę, co jak na tą porę roku, czyli praktycznie końcówkę października, no jest dużym dla nas wydarzeniem i tym bardziej się cieszymy, że tutaj jesteśmy. Także zapraszam do odcinka. Kameruje się?
Tu byliśmy chyba, tak?
Mhm.
A jesteśmy tu.
Tutaj dopiero?
No i musi nam...
Aha, no dobra, dobra. To, to powiedzmy, że, że mogłoby się zgadzać.
Chyba, no tak mi się wydaje.
Na trasie znajdziemy dwa zamki, zamek Nidzica i zamek Czorsztyn. Dodatkowo kilka kościołów, klasztorów i e, chyba... E, kurwa, źle, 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 źle. Na trasie znajdziemy dwa zamki, zamek Czorsztyn i zamek Nidzica, kilka kościołów i wiele szlaków turystycznych, więc jest to naprawdę bardzo atrakcyjny rejon. O potencjale tego miejsca może świadczyć chociażby to, że mimo braku sezonu na tym krótkim odcinku widziałem więcej rowerzystów niż podczas całej naszej wyprawy do Rumunii. Także bez wątpienia jest to świetne miejsce na rower.
I tak to właśnie wygląda. Asfaltowa ścieżka rowerowa dookoła całego Jeziora Czorsztyńskiego do rekreacyjnej, spokojnej jazdy z pięknymi widokami. Sztos! No i co, może się podobać, nie?
Nie ma to.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Jak Maz- Mazury w Zakopanem.
Uwaga, bo będzie kraksa. Ale wiesz co, powiem ci, że takie zderzenie czołowe na pewno by podniosło oglądalność.
Oglądalność.
Tak.
<laughs>
Więc gdybyś chciał się poświęcić, to nie ograniczaj się.
Tylko musielibyśmy mieć jeszcze jedną kamerkę. <laughs>
Z dwóch stron chcesz, tak?
Tak.
No.
Rolujący rowerzysta.
Roluj, rolujący.